Hołd, weź ten dzień, uczyń go Twym i we mnie miłość wznieć. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Wszystko Tobie daję, każdy sen i każdą myśl. Matko Boga, Matko moja, wznieś je przed Pana tron. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
O odwieczna wcielona mądrości, o najmilszy i czci najgodniejszy Jezu, prawdziwy Boże i prawdziwy człowiecze, Synu jednorodzony Ojca Przedwiecznego i Maryi zawsze Dziewicy, oddaję Ci najgłębszą cześć w łonie i chwale Ojca Twego, w wieczności oraz w dziewiczym łonie Maryi, Twej najgodniejszej Matki, w czasie Twego wcielenia. Dzięki Ci składam, że wyniszczyłeś samego siebie, przyjmując postać sługi, by mnie wybawić z okrutnej niewoli szatana. Chwalę Cię i uwielbiam, żeś we wszystkim poddać się raczył Maryi, Twej świętej Matce, aby mnie przez nią wiernym swym niewolnikiem uczynić. Lecz niestety w niewdzięczności i niewierności swej nie dochowałem obietnic, które uroczyście złożyłem Tobie przez Chrzcie Świętym.
Nie wypełniłem zobowiązań swoich. Nie jestem godny zwać się dzieckiem lub niewolnikiem Twoim. A ponieważ nie ma we mnie nic, co by nie zasługiwało na Twój gniew, nie śmiem już sam zbliżyć się do Twojego najświętszego i najdostojniejszego majestatu. Przeto uciekam się do wstawiennictwa i miłosierdzia Twej Najświętszej Matki, którą mi dałeś jako pośredniczkę u siebie. Możnym pośrednictwem spodziewam się wyjednać sobie u Ciebie skruchę i przebaczenie grzechów oraz prawdziwą mądrość i wytrwanie w niej. Pozdrawiam Cię więc, Dziewico niepokalana, żywy przybytku bóstwa, w którym odwieczna ukryta mądrość odbierać chce cześć i uwielbienie aniołów i ludzi. Pozdrawiam Cię, Królowo nieba i ziemi, której panowaniu prócz Boga wszystko jest poddane. Pozdrawiam Cię, ucieczko grzeszników, której miłosierdzie nie zawiodło nikogo. Wysłuchaj prośbę mą pełną gorącego pragnienia boskiej mądrości i przyjmij śluby i ofiary, jakie Ci w pokorze składam. Ja, Dariusz Wypych, grzesznik niewierny, odnawiam i zatwierdzam dzisiaj w obliczu Twoim śluby Chrztu Świętego. Rzekam się na zawsze szatana, jego pychy i dzieł jego, a oddaję się całkowicie Jezusowi Chrystusowi, mądrości wcielonej, by pójść za Nim, niosąc krzyż swój po wszystkie dni życia. Bym zaś wierniejszy Mu był niż dotąd, obieram Cię dziś, Maryjo, w obliczu całego dworu niebieskiego za swą Matkę i Panią. Oddaję Ci i poświęcam jako niewolnik Twój ciało i duszę swą, dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych moich uczynków, zarówno przeszłych, jak i obecnych i przyszłych, pozostawiając Ci całkowite i zupełne prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku, co do mnie należy, według Twego upodobania, ku większej chwale Boga w czasie i wieczności.
Przyjmij, Panno łaskawa, tę drobną ofiarę z mego niewolnictwa dla uczczenia i naśladowania owej uległości, jaką mądrość odwieczna macierzyństwu Twemu okazać raczyła. Uczczenia władzy, jaką oboje posiadacie nade mną, nikłym robakiem i grzesznikiem nędznym, jako podziękowanie za przywileje, którymi Cię Trójca Najświętsza łaskawie obdarzyła. Zapewniam, że odtąd jako prawdziwy Twój niewolnik chcę szukać Twej chwały i Tobie we wszystkim być posłuszny. Matko przedziwna, przedstaw mnie Twemu drogiemu Synowi jako wiecznego niewolnika, aby jako mnie przez Ciebie odkupił, tak też przez Ciebie przyjąć mnie raczył. Matko miłosierdzia, udziel mi łaski prawdziwej mądrości Bożej i przyjmij mnie do grona tych, których kochasz, których pouczasz, prowadzisz, żywisz i bronisz jak dzieci swe i sługi. Dziewico wierna, spraw, abym zawsze i we wszystkim był tak doskonałym uczniem, naśladowcą i niewolnikiem mądrości wcielonej Jezusa Chrystusa, Syna Twego, abym za Twym pośrednictwem i za Twoim przykładem doszedł do pełni wieku Jego na ziemi i Jego chwały w niebie. Amen.
Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave. Niewiasto nadziei i Matko czuwania, ora pro nobis. Niewiasto uśmiechu i Matko milczenia, ora pro nobis. Niewiasto płomienna i Matko bramo nieba, ora pro nobis. Niewiasto odpocznienia i Matko dróg życia, ora pro nobis. Ave Maria.
Ave, Ave Maria, Ave. Niewiasto pustyni i Matko spełnienia, ora pro nobis. Niewiasto zasłuchania i Matko ciszy serca, ora pro nobis. Niewiasto obecna i Matko powrotów, ora pro nobis. Niewiasto wytrwała i Matko miłości, ora pro nobis. Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave.
Boże, dziękujemy Ci, że doprowadziłeś nas do tego dnia, że pozwoliłeś nam mieć udział w tak wielkim wybraństwie, abyśmy się stali synami, niewolnikami, córkami Matki Bożej, Twojej Matki. Niech Twoja chwała rozbrzmiewa w naszych sercach. Dodawaj nam otuchy i siły woli, żebyśmy nieustannie czynili wszystko na większą Twoją chwałę i na chwałę Niepokalanej. Niech wszystko w naszym życiu odnosimy do Ciebie i do Niepokalanej, tej najpiękniejszej ze stworzeń. Bądź od nas uwielbiony, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jakby ktoś chciał poświęcić jakieś dewocjonalia łańcuszki, to zapraszam do zakrystii. Dobrze?
Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia.